Zakład Ubezpieczeń Społecznych przyjmuje wnioski od rodziców na dofinansowanie pobytu dzieci w żłobku, klubie dziecięcym lub u dziennego opiekuna. Takie dofinansowanie może maksymalnie wynieść czterysta złotych. ZUS odnotowuje duże zainteresowanie rodziców tą formą świadczenia.
Mamy dopiero połowę kwietnia, a już siedemdziesiąt procent uprawnionych osób wystąpiło do nas z wnioskiem o dofinansowanie do pobytu dziecka w żłobku.
Zasady wnioskowania o dofinansowanie są podobne jak w innych świadczeniach na dzieci. Przede wszystkim wniosek taki musi złożyć rodzic. Ale w tym wypadku to nie rodzic otrzymuje przyznane świadczenie.
W tym roku takie dofinansowanie może dostać sto dziesięć tysięcy dzieci w całym kraju. Pieniądze będą wypłacane bezpośrednio na konto placówki opiekuńczej, ale wniosek musi złożyć rodzic.
Dopłata do żłobka może wynieść maksymalnie czterysta złotych, ale nie będzie wyższa niż te faktyczne koszty pobytu dziecka w żłobku. Istotne zaś jest to, że dofinansowanie dotyczy samego pobytu dziecka w żłobku, a nie obejmuje wyżywienia.
To jest wsparcie tylko na te dzieci, które nie są objęte rodzinnym kapitałem opiekuńczym, czyli na przykład dla tych dzieci, które są jedynakami.
Dopłatę można dostać od pierwszego kwietnia tego roku, ale z wyrównaniem od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pod warunkiem oczywiście, że dziecko w styczniu i kolejnych miesiącach uczęszczało do żłobka, klubu dziecięcego lub do dziennego opiekuna.